No to mam pytanie do Was takie dzisiaj sprytne. Czy Fiat Punto jeszcze na czarnych to już Youngtimer, czy nie? Kto z Was może ma takiego? Ale schodzi już lakier mocno. Tu, tutaj, tutaj. Dla mnie to jeszcze zbyt nowy samochód jest, ale teraz jest taka fascynacja tymi czarnymi tablicami, chociaż ja się wychowywałem w tamtych latach, gdzie po prostu wszystkie samochody były na czarnych tablicach. A przejeżdżałem moim Polonezem akurat dzisiaj, początek lutego, a taka pogoda trochę wiosenna, to myślę, dobra, sfilmuję Punto SX, więc pewnie jakaś wersja silnikowa czy wyposażeniowa. No to pytanie, Youngtimer czy nie, czy jeszcze za wcześnie? Dla mnie za wcześnie i chyba nigdy go nie uznam za Youngtimera, no chyba że naprawdę zdominują nas elektryki i jakieś nowoczesne samochody nudne. SNJ to chyba Skierniewica.